Cześć, jestem Daniel. Dzisiaj opowiem wam, dlaczego nie warto iść w sobotę do Lidla i do Biedronki jednocześnie. Mama mnie wysłała do, po zakupy do sklepu. Miałem kupić kilka rzeczy. Poszedłem do Lidla, bo jak sobota, to tylko do Lidla. Kupiłem wszystko z listy poza masłem, bo akurat była promocja. Kup dziesięć maseł w cenie dziesięciu maseł. Poszedłem do kasy, zapłaciłem, ale dalej nie miałem masła. Postanowiłem pójść do Biedronki z torbą z Lidla i wszystkimi zakupami. Kupiłem swoje wymarzone masło, zapłaciłem i wtedy z zapółki z alkoholami wyszło dwóch policjantów. Jeden mi zabrał torbę, a drugi mnie wyprowadził ze sklepu. Ja się zacząłem pytać, o co chodzi? Co znowu? Jeden z nich na to, oskarżony jesteś o szpiegostwo przeciwko narodowi polskiemu. Co? Na to jeden z policjantów rozerwał torbę z Lidla i zaczął przeglądać wszystkie produkty. Patrzył się na kody kreskowe i na opakowania.